W aeroplanie. Miała babcia kurkę, kurkę złotopiórkę, wesołą kokoszkę, zwariowaną troszkę. Kiedyś jej ta kurka uciekła z podwórka. Babcia za nim trupem w torebce: wracaj, krzyczy, a ja nie chcę. A tam zaraz blisko to było lotnisko. Kurka się tam zapędziła, aeroplan zobaczyła. A że była dobra skoczka, wskoczyła tam nasza kokoszka. Wtedy babcia hopla, też na aeroplan. Jak nie zaczął się szamotać, drapać, dziobać, rzucać, miotać, szarpać, łapać się za rygle, to przy skrzydle, to przy śmigle, aż przez takie szamotanie motor walnął niespodzianie, śmigło kręci się jak fryga i samolot w górę dźwiga. Kurka w skrzek, babcia w płacz. Co się dzieje, kurko, patrz! Kurka w bek, babcia w krzyk, a on sobie kozła fik! Kurka gdacze, babcia płacze, a on sobie buja, skacze, coraz wyżej się unosi, chociaż babcia błaga, prosi. Chociaż kurka motor dziobie, kółka drapie, śrubki skrobie, aeroplan coraz wyżej, coraz śmielej, coraz wyżej. Na dół popatrzyły, dziwy zobaczyły. Wielkie góry jak kupki piasku, wielkie drzewa jak krzaczki w lasku, rzeki srebrne wstążeczki, łąki zielone chusteczki, domy klocki drewniane, pola kratki malowane, jeziora jak donice, pociągi jak gąsienice, ludzie jak mrówki, krowy jak boże krówki, a kurek to nawet nie widać. Popatrzyły do góry, co zobaczyły? Chmury, akurat chmury już w dole były i ziemię zasłoniły. Ach, babciu, krzyczy kurka, na głowie stanął świat. Aż tu naraz w środku nieba księżyc zjawia się przed nimi, ze 100 razy chyba większy niż ten, który widać z ziemi. Przymrużył jedno ślipie, a drugim groźnie łypie. Otworzył usta jak okno i byłby samolot połknął. Ale babcia zeskoczyła.
I nagle się obudziła. Patrzy, porządek wszędzie, nic złego się nie dzieje. Kurka siedzi na grzędzie i z babci się śmieje.